I jaka jest ta druga zasada, którą pamiętam, że przy czułych badaniach się nie wolno ubrać się w zielony kolor. Zielony kolor jest kolorem balans, spokoju i robi nam, wyrównuje, czyli nie pokaże prawdy wahadłem. Jeśli korzystamy w tradycyjny sposób. Nie wiem, bo jakoś tak naturalnie nie wkładam zieleni do badania. Czy po zakotwiczeniu wahadła, bo to jest około gdzieś 10 lat mam zakotwiczone w duchu, to nie wiem, czy to by musiała druga osoba mnie sprawdzić, bo sama się nie sprawdzę, czy są zakłamania przy zieleni, czy nie. Jeśli wrócę tu do tych kantów, do kształtów, no co możliwe, to kupujemy w domu obłe, tak? Obłe, czyli żeńskie inaczej. Kształty kobiece to są obłe, a męskie, dlaczego męskie? Bo męska energia jest wyrzucająca, eksplozyjna, a żeńska przyciągająca. Tak? Kobieta jest przyciągająca, wchłaniająca. I jeszcze wracam do barw. O kształtach mniej więcej powiedziałam. Jeszcze koniecznie chcę powiedzieć o barwach. Ach, barwy. Dużo jest o barwach. Od czego zacząć? Może od wiele lat temu, bardzo dawno temu, ja pamiętam ten czas, w salach szpitalnych były ściany białe. Ale przyszedł moment, że zaczęto, widocznie po jakichś badaniach, zaczęto wprowadzać do sal kolory, bo stwierdzili, że jest lepszy nastrój tych chorych, że szybciej wracają do zdrowia. Drugi taki, co pamiętam, badania psychologiczne były. Ludzi robili eksperymenty, ludzi takich no, emocjonalnych, bym powiedziała, wkładali, no, oni wchodzili do pokoju wymalowanego na czerwono.
I oni wariowali. Oni dostawali, <laughs> można powiedzieć, wścieklizny. Wołali, żeby ich stamtąd wydostać, wyprowadzić. Inny przypadek, i to jest taki filmik na YouTubie, widziałam o barwach. W Teksasie robili eksperyment. Więźniom pomalowali ściany na różowo. Najpierw się wściekali, co tutaj takie, mężczyzna się wstydzi kolorowego, myśli, że to takie niemęskie, a to jest kolor, na czwartym poziomie serce jest różowe, na tym pierwszym jasno-zielony, dlatego ten, kto potrzebuje spokoju, to zieleń, zieleń, albo bierze zieleń, albo sobie coś w domu sprawia, ciuchy, albo w naturze ma zieleń, najszybciej popatrzeć sobie na żywy kwiat, nie taki sztuczny kwiat. Ja zachęcam, żeby nie mieć sztucznych kwiatów w domu. Naprawdę to jest szara energia. Nic nie daje. To jest tak, jak zamknę oczy i przyglądam się, to światło idzie od żywego kwiata, a od takiego idzie, no, jest zaciemniony kąt, o, tak bym powiedziała. Tam sobie na dworze, na altance ewentualnie, gdzie raz kiedyś się, to taki sztuczny kwiat może stać. Bo ja mam tu naturę, drewno, wszystko jest i no tutaj zresztą bez słońca nic innego by nie było. Chociaż słoneczniki powstały, zanim pomalowałam te, bo teraz te nam rozjaśniają i ubarwiają ściany. A kiedy i oni łagodnieli, potem dali im jeszcze kombinezony. I wyobraź sobie, że ci ludzie, mężczyźni, mordercy, zabijaki, na tyle łagodnieli, że skracano im karę. Oni wszyscy wyszli z tego więzienia przed czasem i nie wrócili. Musieli więzienie zlikwidować, bo nie było chętnych. Czyli kolor niedoceniany, wprowadziło się w ostatnim czasie, przez ostatnie lata dużo czerni, jako modny, żeby ludzi w smutku utrzymywać. I teraz powiem właśnie jeszcze o doświadczeniach ze ścianami. U nas każda ściana ma inny kolor. Przyjeżdżamy kiedyś do krewnych i kobieta narzeka, że ją ciągle głowa boli. No a to był jej dom, my tam byliśmy pierwszy raz i tak pokazuje nam różne, różne pokoje. Wchodzimy do sypialni.
A ściana za głową, czyli łóżko, głowa, czerwona. I ja do niej mówię, ale ty śpisz na czerwieni. I co z tego? Przecież to tylko kolor. Nie odezwałam się wtedy, bo jakoś czuję, kto jest gotowy na przyjęcie jakiejś treści, a kto nie. Nie zawsze czuję. Czasami gadam za dużo. I teraz tak, jeśli chodzi o kolory. Jeśli my potrzebujemy, kolor to jest energia. Tak jak z pożywienia mamy energię, każdy żywioł ma inną długość fali. Ale jeszcze zanim powiem o barwach odzieży i ścian, to jeszcze powiem, niedawno natrafiłam, mąż oglądał swój ulubiony program Gra o milion. I natrafiłam, jak pewien mężczyzna zaliczył już pytania do 500 tysięcy i zostało mu jedno pytanie za 1 000 000 złotych. I dostaje pytanie, która barwa najszybciej płynie? Jest najszybsza. I wtedy dostał tak, pomarańczową, fioletową, niebieską chyba i czerwoną. I się wycofał i nie wiedział. A ja wiedziałam. A czy ty już wiesz? Oczywiście, że czerwona. Dlatego do reklamy używa się czerwień, pomarańcz. I chyba na pierwszym kursie o kolorach, jakim byłam, też tam było malowanie. I ja to tak zapamiętałam i to mi tak utkwiło. I może i ty zrozumiesz od razu, bo nawet ci, co niby zajmują się kolorami, to oni nie wiedzą, jak pokazać długość fali danej barwy. I ja tu pokażę bardzo prostą tutaj ruch. Kolor czerwony płynie tak. Kolor niebieski tak. Długo, długo, długo nic. Długo, długo, długo nic. A fioletowy jeszcze wyżej.
Czyli przejście od skoku do skoku jest długie. Ewentualnie możemy tu pokazać. Tu długo i tu idzie, tak? Długo. I te barwy właśnie są wyciszające albo rozdrażniające. Jak komuś brakuje takiego kopa, no to czerwony ubierać. Ja miałam okres w swoim życiu, że ja nie mogłam czerwonego ubrać. Tyle było we mnie ognia. A potem raptem polubiłam czerwone. Mam 4 spódnice kolorowe, czerwone. I teraz jeszcze powiem o ubiorach. Ten smutek czernią. W radiestezji czerń jest kolorem zerowym. Możemy powiedzieć, że biały też. Jeśli ktoś ubiera barwy czarne, białe lub szare, to jest wewnętrzny komunikat, nic nie chce z siebie dać. Nie współistnieje z resztą. A jeśli daje, to oczekuje coś za to. Jeśli daje, to z obowiązku, z programu dawania. To ostatni mój film, przedostatni. Ponieważ czarny nie promieniuje, a zabiera. Choć jest zerowym kolorem, to jest wchłaniającym. Biały odpycha, czyli też nie daje o sobie żadnej informacji. Odejdź, biały. Odbija fale słoneczne, biały kolor. Dlatego w krajach ciepłych na biało się ubierają. Ale czemu się ubierają w krajach ciepłych na czarno, to już w ogóle. I to kobiety. Może dlatego, że tam jest taka kultura, żeby nie zwracać na siebie uwagi. Kobieta ma być bardzo skromna, taka myszka domowa, a tam tylko on. On o wszystkim decyduje. I jeszcze, czy mamy coś o barwach? A jeśli mamy w domu barwy, czy nawet nosimy te barwy? Dlaczego warto nosić kolorowe barwy? Współistnienie polega na tym, że dajemy sobie coś i to wzbogaca nas. Z egoizmu czarny, biały lub szary. A szary to jest chyba najgorszy. Szary, czyli popielaty.
Szary kolor przyciąga szare energie, chorobotwórcze. Jeśli badamy chorobę raka, to jest taka właśnie szara energia. Szara energia to są z mikrofal. Szara energia z mikrofal. I teraz emocje to samo, ale tak do mnie dotarło w ostatnim czasie, dlaczego ta grypa, bo to jest grypa, która jest, zawsze była grypa, ale teraz ludzie mówią, że gorzej przechodzą, trudniej, dlatego taka panika. Ale to już jest chyba od roku, już niektórzy wykryli, o co chodzi, że to jest G5. Że połączenie naszego spada nasza energetyka i to, co normalnie byśmy szybko wyszli z tego, to się wlecze, bo ciało potrzebuje więcej czasu, więcej troski, żeby z tego wyjść. Ale jak dajemy chemikalia, no to nie jest, bo sama grypa to są oznaki oczyszczenia ciała. Ciało chce wyrzucić śluz. Różnymi drogami to się dzieje. Walczy z toksynami, to i temperatura, super. To jest błogosławieństwo, jak jest temperatura wysoka. Do 40 stopni, syn miał 40 stopni, dostał żadnej chemii. Długo leżał, chory, bardzo chory. Lekarze, trzech lekarzy powiedziało, że odejdzie z tego świata, że się przygotować na najgorsze. 40 stopni temperatury, to ja tylko kładłam okłady zimne tu, a ciepłe tu. Zimne tu, tu, sól, wodę z solą w nogi. No i inne działania naturalne tylko. I wyszedł po 7 dniach, wrócił do pracy, a przeziębiona grypa była. Stan tragiczny. I wracam teraz do kolorów. Kiedy ubieram się kolorowo, mam taką barwę i taką, i granatową, to twoja tęczówka załapie, wzbogaca się daną barwą. Być może potrzebujesz dzisiaj takiego koloru, a może czerwonego. Jeśli byłabym cała na biało albo na czarno, nie wzbogacisz się. I teraz ktoś mówi, to jest moja sprawa, czy ja się ubiorę na czarno, szaro czy biało. No zgoda, jasne, że twoja i wybór, ale nie współistniejesz, nie ma współpracy z innymi, bo nic kolorem siebie nie dajesz. A inne dawanie na poziomie energetycznym też jest zahamowane, skoro <clears throat> ja już barwami zewnętrznymi komunikuję, co chcę lub czego nie chcę.
Kiedy mam ściany, my mamy każdy pokój w innych barwach, są różne barwy i czasami tak zapadam się i patrzę na zieloną ścianę. Czasami mój wzrok idzie na pomarańczową. W sypialni mamy delikatny taki, ni to wrzos, kwiat rozmarynu chyba. Super wyciszający kolor. A jeszcze o tych kolorach, jakie to jest istotne. Przyjeżdżamy kiedyś do mojego wujka, zaprosił w Katowicach. W bloku ściany zielone. Nie ściany, sufity. Pierwszy raz coś takiego widzę. I się pytam, kto tu jest chory na serce. A wujek mówi, no u mnie coś się działo, ale rok temu, już teraz od roku wszystko dobrze, niedawno byłem na EKG. No i po roku jechaliśmy na jego pogrzeb, bo miał zawał. Czyli naprawdę komunikujemy przez barwy nasz stan. Ja pamiętam, że ja mam, jak tylko bardziej tymi barwami się zajęłam, że to wszystko jest takie ważne, to zaczęłam sobie przypominać moje okresy w życiu. Jakie lubiłam barwy. No, najbardziej pamiętam, no mam trochę tych lat, w szkole średniej, no to chyba był obowiązek niebieskiego granatowego, więc pamiętam, że miałam dużo takich niebieskich, chabrowych z dodatkami białymi. No to, ale nawet już jak chyba ukończyłam szkołę, bo to jest taki wyciszający niebieski kolor, ta woda pozwala nam się coś zrobić, nauczyć, nie rozprasza. I potem miałam inne barwy, już nie pamiętam kolejności, miałam fiolety, to różne odcienie fioletu, tam z jakimiś dodatkami, potem jakieś zielenie były. Miałam krótki okres czerni. Ach, jak mi było, ale nie nosiłam na co dzień, tak jak niektóre kobiety, czarne spodnie, wszystko czarne, tak? To nie, to były tylko sporadyczne wyjścia w czerni. Co jeszcze o tych barwach bym powiedziała? Tutaj już ten czas mi się kończy, ale właśnie współgrajmy z otoczeniem. Uważajmy na siebie, na innych. To wszystko do nas przemawia, mówi. Każdy żywioł ma inną barwę. Natomiast jeśli ktoś jest urodzony piąty, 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 a w ogóle piątki gdzieś ma, to to jest powietrze, ono ciągle, to jest bardzo aktywna energia powietrza. Ruch, zmiany, przeprowadzki, ciągle coś chce, energia seksualna buzuje.
I wtedy podpowiadam, ubieraj się, czy miej w domu dużo niebieskiego, błękitu. A osoby, które tu gorąco na polikach mają tam różne stany emocjonalne i jeszcze patrzę na czerwono się ubiera. No, chłopcy mają więcej energii tej żywotnej niż dziewczynki, są bardziej ruchliwi. No to też nie powinniśmy ubierać ich w czerwone szaty, a bardziej takie wyciszające. I z reguły to tak się dzieje, że się dzieciom, chłopcom daje niebieski kolor, ale ja tu widzę chyba po to, żeby byli bardziej tacy no, uważni, skupiający. Tak, wiem, że dużo bym mogła jeszcze mówić na ten temat, ale tak właściwie to bez przygotowania. Tu przyjechaliśmy na działkę, przed wyjazdem szybko złapałam te wahadła, mówię, powiem to, co mi moje wnętrze pokazuje, co mi podpowiada i na tym bym zakończyła. Jeśli są jakieś pytania, pytaj, pisz, będę wdzięczna za to, bo wtedy mnie to naprowadza, bo wiedzy i doświadczeń mam mnóstwo, chociażby <laughs> przez ilość swych lat, które mam. Także do usłyszenia, do zobaczenia i dziękuję za Twojego palucha, za komentarz. Bardzo dziękuję.